No dobra, to dzisiaj o tym, jak starzeć się z godnością, nie? Ty, czyli ja patrzę na ciebie, a ty na mnie. Nie, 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 nie. O grach, o grach.
Cześć wam wszystkim! Z tej strony Radek i zaczynamy dla was kolejny cykl.
I Łukasz.
Tym razem będzie o tym, czy gry się godnie zestarzały i to zarówno gry wideo, jak i gry planszowe.
Tak, co to znaczy zestarzeć się z godnością? No, będziemy mówić o seriach, o naszych ulubionych antykach, tak, no, znaczy nie, że o sobie nawzajem.
Chociaż trochę też. No dobra, jak widzicie, no nie odkryję tutaj Ameryki, ale pokażę wam oczywiście Pokemony i to te z pierwszej serii, czyli niebieski, czerwony.
No, Game Boy z ciebie nie wyjdzie, nie?
No tak, no, no prawda jest taka, że od tego się dla mnie trochę zaczęło, jeśli chodzi o kolekcjonerstwo i o granie takie hardkorowe.
No ale dobrze, bo w zasadzie to pasuje do całej serii, tak? Bo Game Boy jest no, martwą konsolą, no ale z drugiej strony można zadać pytanie, może od tego zacznijmy, czy twoim zdaniem współcześnie warto wracać do Game Boya, tak? Czy jeżeli jesteśmy w stanie kupić w dobrej, w dobrym stanie, w, w miarę znośnych pieniądzach tą konsolkę, niezależnie już od generacji, to czy twoim zdaniem warto?
Mieliśmy tę rozmowę już parokrotnie, ja pewnie podpadnę teraz paru osobom, ale uważam, że nie warto. Ja oczywiście Game Boyów mam kilkadziesiąt, więc jestem trochę antytezą tego, co przed chwilą powiedziałem, ale gra się w to bardzo źle, no szczególnie jeśli mówimy o klasiku, czyli właśnie w tych wersjach, gdzie jak coś tam zaświeci na słońce albo z kolei zgaśnie światło w pokoju, no to nic nie widzimy. No i te baterie wracać, czy ta gra z perspektywy tylu lat dalej jest dobra, a moim zdaniem jest.
No dobra, to może podzielmy sobie to na kilka sekcji. Zacznijmy od wrażeń audiowizualnych. No, pamiętam, to jest pierwsza generacja Game Boya, więc te gry były monochromatyczne. Czy dzisiaj w grach by ci to bardzo przeszkadzało?
Być może. Owszem, chociaż może niekoniecznie.
No ale na przykład pojawiają się takie gry indie jak Return of the Obra Dinn, które są, wygląda, potrafią wyglądać bardzo atrakcyjnie, mimo że nie są kolorowe, nie ma fajerwerków, tak, są tylko dwie barwy.
Mhm.
I też tam udźwiękowienie jest dość, w grach potrafi być dość uproszczone, no ale dalej da się to zrobić z klasą, nie?
Mhm. Są nawet konsole przecież dedykowane pod taką samą skalę kolorów teraz i one wychodzą dopiero jako, jako nowe.
Mhm. No dobra, to powiedz mi, co w Pokemonach cię urzekło wtedy i czy dalej mogłoby cię to trzymać?
Mhm. Znaczy trzymam je dalej, bo ja akurat do Pokemonów wracam i to nie jest ściema na potrzeby odcinki, odcinka, tylko wracam.
Mhm.
Co prawda może nie do tych pierwszych trzech, ale do kolejnej serii, gdzie katowałem mocno Silvera i Golda, tak? Co nie zmienia faktu, że to są bardzo zbliżone gierki i tych różnic aż tak wielu nie ma. Co mi się tam, co mi się podoba? Myślę, że to angażowanie się i rośnięcie tej naszej postaci, no bo to jest przecież R P G, więc go rozwijamy i on wciągał nas w tą samą historię, więc z tego punktu widzenia, z tej prostej historii łapania zwierzaczków, tak właściwie stworzono coś, co angażuje nas często przez setki godzin.
Mhm. Czyli rozwój postaci takie power fantasy, nie? Że widzimy progres i mamy tego stworka, który na początku był bardzo słaby i on po pierwsze łapie kolejne poziomy, jest coraz silniejszy, ale potem też ewoluuje.
Mhm.
No wiem, że Nie wszystkie równą liczbę razy i tak dalej, zależy którego mamy. I też nie zawsze chcemy, żeby ten nasz Pokémon zmienił się, znaczy przeszedł do tej kolejnej formy, ale generalnie takie poczucie progresu potrafi być hipnotyzujące, nie?
Tak, no szczególnie, że tych postaci mamy coraz więcej i każdą chcemy na pewnym etapie rozwijać, więc to znowu nas pchnie w tym kierunku tego grindu takiego hardkorowego.
Mhm. No ale prawdę powiedziawszy, to jest taka studnia do wrzucania do niej swojego czasu, nie?
Mhm.
Tam jakby skala wyzwania, wydaje mi się, w Pokemonach jest bardzo niska.
Oj, tak. Mhm. O, jest.
Ja tu może komuś podpadnę, ale ja ostatecznie nie jestem wielkim fanem Pokemonów. To znaczy grałem jako dzieciak, zresztą grałem <laughs> w, ten, w tego samego Blue, co ty. Natomiast i też Blastoise to, była, to był pierwszy Pokemon, który marzyłem o tym, żeby go wyewoluować do tego poziomu, bo ten mi się najbardziej podobał. Ale no teraz patrzę na to z perspektywy czasu, że to jest taki bardzo, bardzo prosty kliker, tak? W którym wyzwanie, no nie, nie chcę powiedzieć nie istnieje, ale jest naprawdę bardzo proste i opiera się bardziej na włożeniu w to dużej ilości czasu niż na...
Zresztą w Pokemonach był licznik, więc liczono nas, ile dokładnie godzin gramy.
Mhm.
No też pewnie nie bez powodu to tam dodano.
Co też dawało takie sense of accomplishment, nie?
Mhm.
Że o, ja już grałem tam ileś godzin. Za dzieciaka to był flex, nie? Teraz jak jesteśmy dorośli, to nie chcemy się przyznawać, że grałem w coś kilkaset godzin, bo trochę wstyd.
Mhm. Troszkę tak.
Mogłem w tym czasie robić mądrzejsze rzeczy.
Tak, często mam te rozmowy pod kątem Football Managera, gdzie znikam dosłownie ze świata. Więc, ale nie, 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 nie chcę o tym nawet mówić.
No dobra, i, i mówisz, że nadal grywasz, ale zdarzają ci się takie dłuższe sesje, że chcesz wygrindować tego Pokemona i faktycznie te kilkanaście, kilkadziesiąt godzin jesteś gotów poświęcić?
Mhm. Kilkanaście godzin na pewno, kilkadziesiąt już gorzej, chociaż Silvera na pewno rozegrałem w tamtym roku przynajmniej znacznie więcej, przyznaję się bez bicia, bo dalej mnie to wciąga.
Mhm.
Zresztą te proste, bo trochę przeskoczę, wiesz, bo mieliśmy też ocenić to pod kątem dźwięków muzyki, tak?
Mhm.
Na pewno puścimy wam jakąś zajawkę, jaka muzyka w tych pierwszych Pokemonach była, ale ona też była całkiem fajnie skonstruowana do tego stopnia, że to kotwiczyło w uchu i zostawało z nami na dłużej. No ja ją pamiętam do teraz, nawet gdybym nie grał przez ostatnie piętnaście lat, to i tak bym ją dobrze zapamiętał.
Mhm. Ja bym postawił takie porównanie, że Pokemony ostatecznie to jest gra, która bardziej przypomina Stardew Valley niż jakiegoś R P G, bo mówi się o tym, że to jest R P G, no ale w podobnym sensie jak Stardew Valley to jest R P G, nie?
No tak, tak, tak.
To znaczy masz coś, co sobie rozwijasz i w zasadzie jest to raczej proces bardziej relaksujący niż taki, żebyś czuł wyzwanie, emocje i tak dalej, czy frustrację związaną z porażką, nie?
No ale słuchajcie, też na początku wam zaznaczyłem, że Pokemony wychodziły w wielu wersjach na różne konsole, no i teraz na Switchu ten ostatni Scarlet tak właściwie dalej sprzedaje się w milionach sztuk, no to jest ponad sto dwadzieścia gier. Te powody, które wam teraz powiedziałem, to wszystko, te plusy, tak, ten od, od grafiki, od muzyki, od dźwięków, od wciągającej fabuły, przełożyło się na to, że Nintendo tam robi kupę siana i to Z jednej strony jest fajne, ale też o tym sobie trochę rozmawialiśmy.
Mhm.
Te zmiany, które zachodzą w kolejnych Pokemonach, już takie super nie są. W sensie nie ma tam takich kroków milowych, o których naprawdę chcielibyśmy pogadać.
Mhm. Nie są to daleko idące zmiany i też to, co mogliby, no bo wiadomo, zmiany w mechanice zawsze mogą być kontrowersyjne, nie? Jeżeli zmienia się charakter gry, jakiś tam, nie wiem, cel albo narzędzia, które mamy do osiągania tych celi, no to faktycznie może, można stracić graczy, nie? Mogą powiedzieć, o, nie to mi się podobało. Ale wydaje mi się, że bez wielkich strat wizerunkowych <laughs> i raczej bez, bez ryzyka można poprawiać takie rzeczy jak oprawa audiowizualna.
Mhm.
A no, te nowe odsłony Pokemonów nie stoją na szczególnie wysokim poziomie pod tym względem. I ktoś mógłby powiedzieć, no wiadomo, nie chcą przejść do trzy D, bo, bo dwa D kojarzy się z red. Nie, te gry są już dawno w trzy D, tylko w kiepskim trzy D.
No tak. No ale okej, to w takim razie takie krótkie podsumowanie, bo powiedzieliśmy, że graficznie to się całkiem fajnie broni.
Mhm.
Jest okejka pierwsza. Muzyka i dźwięk, nie wiem jak u Ciebie, dla mnie dalej się broni, jest okej.
Tak, jak najbardziej.
Fabuła jakkolwiek prosta, ale jest przede wszystkim wciągająca i dalej chce się w to grać nawet po tylu latach, więc kolejny, trzeci już plus.
No, z tą fabułą bym się nie rozpędzał. Tam ona jest bardzo pretekstowa, tak? To jest te memy o tym, że doktor przyszedł odwiedzić jego mamę i powiedział idź zbieraj Pokemony i nie wracaj, aż zbierzesz je wszystkie.
I mama powiedziała, okej, idź.
To one nie są tak dalekie od, od sensu, tak? Od, od prawdy. No, ta fabułka tam była raczej takim pretekstem do, do zbierania.
Pretekstem. Mhm, zdecydowanie. No co w moim przypadku nie zmienia absolutnie zdania o tym, że do Pokemonów można wracać.
Mhm.
Co prawda ja nie do końca wam polecam, żebyście grali na oryginalnym, oryginalnym pierwszym Game Boyu, no bo jest to uciążliwe, toporne, no to jest stary sprzęt, nie czarujmy się. No ale poza tym same plusy.
Ja wybrałem na dzisiaj grę Król i Zabójcy. Wybrałem ją nie z uwagi na to, że jest bardzo stara, chociaż to by pasowało do tem-, tytułu serii, ale z uwagi na osobę autora. Gra pochodzi z roku dwa tysiące trzynastego, a autorem jest Łukasz Woźniak, czyli Łuki. Znany Wam zapewne jako autor już dwóch gier o Wiedźminie, e, gry osadzonej w uniwersum Cyberpunka, to wszystkie trzy tytuły we współpracy z C D Projektem.
Wszystkie wybitne.
Wszystkie wybitne. E, czemu powiedziałeś to z takim przekąsem? E, czemu ja powtórzyłem? Sam nie wiem. W każdym razie również taka gra jak Tytani, nieistotne. O jego przyszłej twórczości może kiedyś przy okazji innej serii, ale teraz Król i Zabójcy. To jest gra, która mm, na pewno się zestarzała w tym sensie, że ostatnio nie widzę jej w sklepach. Tak nie było, wydaje mi się, że od dawna nie było dodruku tej gry i coraz rzadziej spotykam ludzi, którzy o niej słyszeli. O co tu chodzi? Mamy dwie strony, jedna strona gra no, królem, a druga zabójcami, to niespecjalnie odkrywcze. E, tu jest król, zielony stędzik, otoczony swoimi rycerzami, niebieskie stędziki, który musi dojść przez plac do swojego zamku. Tak, tutaj są takie drzwi, o, trochę zasłania. E, I jak tam dojdziemy do tej bramy, to wygrywamy.
a drugi gracz gra zabójcami. O tacy, czerwony stędzik. Wyglądają, jakby byli mocno inspirowani pewną grą, której, która w tytule też ma zabójców.
Tak.
No ale nieważne.
Wydaje, wydaje mi się, że wiem, o czym mówisz.
Tak, chyba tak. To oni tam też na biało byli. Nieważne. W każdym razie zabójcy są ukryci pośród mieszkańców miasta, którzy są tacy szare stędziki, bure stędziki. I w dowolnym momencie możemy powiedzieć, haha, ten mieszkaniec to tak naprawdę jest asasyn, znaczy zabójca. Dobra, no. Wszyscy wiemy, o co chodzi.
Sprzedałeś.
Tak, sprzedałem. Ehm, no dobrze. Zatem grający królem porusza rycerzy, grający zabójcami porusza mieszkańców i w pewnym momencie ujawnia ich i próbuje zabić króla. Może zabijać rycerzy, rycerze mogą zabijać asasynów, mogą aresztować mieszkańców. A jak to robią? Wszystko robimy za pomocą kart, ponieważ na początku każdej rundy odkrywamy kartę i ona nam pokazuje, ile punktów ruchu ma król, ile punktów ruchu mają rycerze i ile punktów ruchu mają no ci pozostali, tak? Bo tu możemy sterować zarówno zabójcami, jak i mieszkańcami. Możemy sobie wybrać. Każda akcja ma swój koszt wyrażony w punktach. No i yy, oprócz tego jest jeszcze tylko jedna bierka, żeton. Żeton króla. Yy, bo tu jest król zdrowy, tu jest król ranny. Jak król będzie ranny po raz drugi, to zabójcy wygrywają. Całkiem proste. Yy, gdzie jest problem? No to co, może zacznijmy od tego, tak jak przy Pokemonach. Co tu się zestarzało? Jeżeli chodzi o warstwę graficzną, to muszę przyznać, że jest to przejrzyste, no ale dzisiaj pewnie to byłyby figurki.
Mhm, zdecydowanie.
Nie?
A standy były w opakowaniu, czy to są jakieś twoje?
Standy były w opakowaniu, tak. No i to są standy takie, powiedzmy, klasyczne dla tamtego okresu, tak? Czyli tak, wszystkie, wszystkie gry wtedy miały takie standy.
Mhm, no właśnie, dlatego pytam, tak wyglądają.
Tak, jeżeli chodzi o karty, no to jak widać, grane to było dziesiątki razy, a może nawet więcej i karty się nie zniszczyły, więc muszę powiedzieć, że są na pewno solidnej jakości. Są czytelne, przejrzyste. Styl graficzny jest taki nie do końca spójny moim zdaniem. Te ilustracje, zwłaszcza mieszkańców, są o wiele ciekawsze niż ta mapa. Na mapę ewidentnie poszło mniej pieniędzy, a przynajmniej wysiłku. No i prawdę powiedziawszy, to w ogóle jest takie nie dzisiejsze. Tak? Dzisiaj grę wykonaną w ten sposób spodziewałbym się kupić raczej w Biedronce niż w sklepie z grami. Zresztą podobną grę, znaczy podobnie wyglądającą Bitwę o Tortugę kupiłem w Biedronce i zresztą może też kiedyś o niej. Także pod względem wizualnym, no dzisiaj już takich gier robi się zdecydowanie mniej i prawdę powiedziawszy, biorąc pod uwagę jakość tego projektu, bo zdradzę od razu, że podobało mi się i to jest naprawdę fajna gra, to to zasługuje na lepszą oprawę graficzną. I muszę przyznać, że autor, czyli Łukasz Woźniak, chyba też tak to odebrał, dlatego że współcześnie jego gry są wizualnie bardzo atrakcyjne.
O tak.
Tam się przykłada bardzo dużą wagę do tego, żeby ta gra po prostu sprzedawała się jako cukierki dla oczu.
Mhm. No to Łukasz, może czas na reedycję tego, co?
Ale... No właśnie, z figurkami i więcej scenariuszy.
No dobra, to teraz przechodzimy do głównego problemu, mechanika. Mechanika jest prosta, przejrzysta i y, fajna, tak? Fajnie się to liczy, fajnie się myśli o tym, co buduje jakieś plany, co może zrobić przeciwnik i tak dalej. Delikatnym problemem jest to, że ta mapa jest tylko dwustronna. Tak fajnie jakby była to mapa ośmiostronna. <laughs> Chociaż to trudno zrobić. No bo każda z nich ma pewne mm, preferowane metody grania, zarówno dla króla, jak i dla zabójców. Bardziej dla zabójców, no bo król to może iść albo tędy, albo tędy, nie? I to tyle. Zabójcy mają tutaj kilka możliwości ułożenia jakiejś strategii. I prawdę powiedziawszy, po rozegraniu tego kilkanaście, a potem kilkadziesiąt razy z żoną no, dostrzegliśmy te optymalne zagrania. Najpierw na jednej stronie, potem na drugiej. No i gra się skończyła dla nas tym samym, tak? Więc tutaj kolejnym problemem jest to, że dla osoby, która zaczyna dopiero grać, która gra w to pierwszy, drugi, trzeci raz, w tej grze jest bardzo mało losowości. To jest losowość jeszcze taka aprioryczna, czyli taka w fajniejszym stylu, czyli najpierw mamy losową pulę, z której potem dobieramy swoje możliwości, tak? I to jest fajne, bo to nie jest frustrujące, tak? Nie mówimy, to ja chcę teraz zaatakować, rzuć kostką, nie? Nie udało ci się, nie umiesz grać w tę grę, nie? To jest no, Warhammer i tak dalej. Tutaj tego nie ma i to jest bardzo satysfakcjonujące. Natomiast no niestety łapie się w tą pułapkę, która jest po drugiej stronie spektrum, czyli staje się to delikatnie policzalne. Nie w stu procentach, bo jednak jest trochę R N G, ale dość. I są pewne strategie, które są wyraźnie lepsze od innych. No tak na przykład ten centralny budynek dobrze jest zająć, nie obsadzić zabójcami i tak dalej, i tak dalej. E, czy to się dobrze zestarzało? Moim zdaniem mechanika tej gry, z drobną radą, nie grajcie w to dwadzieścia razy z rzędu, zestarzała się naprawdę dobrze. I tak jak Radek powiedział, to jest godne do druku. Chętnie zobaczyłbym to w nowej edycji z figurkami, może z dodatkowymi postaciami, z dodatkowymi zasadami, z jakimś scenariuszem i więcej map.
Więcej map.
Tak. No teraz są na przykład modne takie mm, plansze w formie brulionu, nie? Że możemy przewracać strony i na każdej stronie jest inna plansza.
Właśnie.
Ja myślę, że ta gra ma potencjał na takie rozwiązanie. Autorze, do dzieła! Dobra, przedstawiliśmy Wam dzisiaj dwie y, gry, jedną starszą, drugą młodszą, no ale też to medium celulozowe rozwija się trochę w innym tempie i trochę w innym czasokresie niż gry wideo. Do obu warto wrócić z wymienionych powodów.
Zdecydowanie.
Oba borykają się z pewnymi problemami, które też omówiliśmy. Czy będziecie chcieli do tego wracać? Powiem szczerze, jeżeli, no bo z Game Boyem jest prosta sprawa, tak? Albo ma się tą konsolę, albo nie.
Mhm.
No i raczej nie trafi się na to w koszu wyprzedażowym, tak? No bo są to gry na jednak nie, nieistniejącą platformę.
Niestety nie. Chciałbym.
Jeżeli traficie na Króla i Zabójców, to też dość wątpliwe, ale jednak na jakiejś wyprzedaży, to ja serdecznie polecam. Uważam, że jest to całkiem ciekawy produkt. Tym niemniej, mamy nadzieję, że ta seria Wam się spodobała, znaczy ten odcinek, i będziemy to ciągnąć w formie serii.
Mhm.
Napiszcie nam.
Może właśnie, może właśnie nam podsuniecie jakieś gierki, które sami ogrywaliście, będąc dzieciakiem czy nastolatkiem i teraz chcielibyście do tego może wrócić. Może nie pamiętacie jakiegoś tytułu i moglibyśmy go dla was odkopać. Chętnie też pogadamy.
A może jest jakiś tytuł, do którego boicie się wrócić? Napiszcie nam, my zrobimy to za Was.
Pewnie słusznie. To co? Za ten odcinek wam gorąco dziękujemy i do zobaczenia znowu za tydzień.
Do zobaczenia. Nie zapomnijcie zasubskrybować i polubić.